A moja ulubiona scena w tym filmie, trochę muzyczna, trochę historyczna, trochę ludzka, jest wtedy, kiedy pojawia się ten oto bohater.
Ludzie mówią, że nie warto, że należy robić swoje. Z jednej miski dwóch na pewno nie popije i nie poje. Ludzie mówią, szkoda czasu, po co bawić się parami. Lepiej występować solo. Żyją też najchętniej sami, a ja bez wyraźnego celu na ciebie stawiam, przyjacielu. Jakiś taki dziwny pociąg do tego mam, że nie lubię robić nigdy niczego sam. Jakiś taki bardzo dziwny i zwykle dwuosobowy pociąg. Nie do końca kumam, czuję, rozumiem, wiem na co to i po co. No, koniec. Dziękuję.
Brawo!
Dziękuję.
Czesławie, brawo!
Dawaj skrzydełka, pokaż. One są na te.
No, nie,
Nie, nie zdejmuj tego, jest piękne.
ja nie zamierzam.
Anioł, diabeł
Mogę przymierzyć?
No, ale chcesz, to
i my.
No.
pewnie, proszę ciebie. To jest zajebiste w ogóle.
Dawaj.
Ty uważaj, bo ci no już.
Kurde, nie? I od razu jesteś gdzieś indziej.
Dzięki.
No.
No on ma skrzydła.
Ja.
Czesław, jesteś bajkowym świątecznym akcentem w tym filmie. Tylko kiedy poprosiłem cię, żebyś do nas przyszedł i zagrał kolendę, to się okazało, że...
Że ja nie potrafię kolęd grać. Ja wiem, nawet producent przyszedł do mnie, a ty jesteś wykształconym muzykiem, to ty nie zagrasz jakiejś kolendy.
A tam...
Prawda jest taka, że nie było trudno grać kolendy jako postać pijana, bo ja się uczyłem te kolendy tak dzień przed zdjęciami, a potem wchodziłem i nie pamiętałem. I grałem tak dziwnie i się myliłem. No, więc naprawdę, naprawdę zagrałem piosenkę, która powinna być... <laughs> Zagrałem piosenkę, która powinna być w listu do M, ale niestety nie przeszła castingu, więc mogę ją tutaj u ciebie zagrać.
Nie przesła castingu, jak ja tęskniłem.
Nie przeszła, tak?